Czołem wędkarze. Prawie przyszłem sobie pozbierać troszkę robaczków na ryby, bo jutro się wybieramy z całą ekipą. Może nie z całą, ale część ekipy jutro idziemy na rybki. Może to być kanał, a zresztą nie wiem, gdzie pojedziemy, na razie nie mówię. Ale co? Chodźcie zobaczyć, ile tych robaków tu jest. Popatrzcie. To jest jedna łopata, co wyciągłem z mojego kompostownika. A jestem tu zaledwie pięć minut, a nazbierałem już tyle. Korzystając z okazji, to zaraz wam powiem, jak taki kompostownik łatwo zrobić i czym karmimy takie czerwone robaczki. To jest tak zwana dżdżownica kalifornijska. Ja ją specjalnie tu wpuściłem do tego kompostownika, bo ona się bardzo dobrze rozmnaża i bardzo dobrze się czuje w naszych warunkach. Teraz mamy już grudzień, jest zimno i widzicie przy samej górze, zaraz wam pokażę na łopacie. Przy górze jest tyle robaczków. Ja już tam nie chcę głębiej kopać i wystarczy jedna łopata, wyciągłem i wystarczy. Zobaczcie, jaka to jest prosta budowa. Zwykła skrzynia o szerokości metr dwadzieścia na osiemdziesiąt i około sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów głęboka. Obijamy to jakąś plandeką, folią lub czymkolwiek. Nie musi to być szczelne, bo to nie chodzi o to, żeby to trzymało wodę, tylko żeby trzymało wilgoć. To jest ta duża różnica. Jak jest obite folią, nawet takimi płatami, jedna koło drugiej, to trzyma wilgoć. I karmimy wszystkimi rzeczami, wszystkimi takimi odpadami naszymi, co mamy w domu, organicznymi, typu jak marchewka, papier, kartony, trawa, wszystko co wokół domu się takiego dzieje, z sałatek, takich rzeczy, skorupy jaj, wszystko wrzucamy. Nie wrzucamy tylko mięsa, bo jak wiecie, to z mięsa się robią białe robaki. A najwięcej rzucam tutaj papieru, takiego ręcznego, tego z ręczników papierowych, co się wyciera tam stół, co się, to wszystko się tu wrzuca, one najlepiej się na tym trzymią. I to jest cała filozofia, jeżeli chodzi o dżdżownicę kalifornijską. I nie trzeba kupować robaków za cztery piątka, czterdzieści sztuk, tam pisze czterdzieści koleżanek. cztery pięćdziesiąt u nas kosztuje czterdzieści sztuk takich robaczków. No zobaczcie, z jednej łopaty, bez żadnego jedzenia w środku, cały słoik samej dżdżownicy. To już jest ta łopata pędzlowana. A zobaczcie, ile jest jeszcze w kompostowniku. Patrzcie, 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 patrzcie. Ile ich tu jest. Patrzcie. To tylko ruszyłem. Patrzcie. Gdzie nie kopnę, tam ich pełno. Zapraszam do własnego wykonania takiego kompostownika.
Misiarzu, co to ty robisz z nami? My ani jednej ryby, a ty tu szarpiesz?
Podbierak, podbierak.
Podbierak chcesz? Już ci użyczam. I masz go. Proszę. Powiedz tak ładnie, dziękuję panie mały rekinie. Powiedz, nie?
Rekin, rekin, dziękuję.
Fajnie robisz, fajnie, ryba zaś w wodzie, fajnie robisz. Jeśli potrzebny ten podbierak, na pewno. I, i uciekaj rybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj rekinkowi, jest, udało się! Odzyskała wolność, tak by ją mięsia zjadł. <laughs> Dobrze ci tak. <laughs> Po co podbierak, nie? O, chcesz pokazać, że złapałaś rybę? Jaki olbrzym. Brawo, Madzio.
Mały rekin chyba zasnął.
Ja podejrzewam, że kapr, per albo amur szaleje. Na szczęście teraz mam trochę więcej żyłki niż rok temu na czas na sumy. Leszczyk to nie jest, bo podejrzewam, że już by się poddał. Kukurydza i czerwony robak z własnej hodowli. Nie popuszcza, szaleje, szaleje. Tam gdzie ten spławik, gdzie tak sygnalizator, znaczy, że jest jeszcze sześć metrów, bo tu jest głębokość sześć metrów. Dobrze by było chociaż tą rybę zobaczyć, żeby nam się pokazała, zanim się urwie. Ale cały czas do dna, nie, z dna nie odchodzi. Na górę? Trzymaj na chwilę.
Skubany, popatrz. Na co ci to wziął? Na czerwone.
Czerwone z, z, z kukurydzą, tak jak nosalowi. Sandacz, sandacz nas zaskoczył wszystkich.
No, z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt koło ma.
Ale zobacz, gdzie się złapał. Po prostu on tam przepływał. On się złapał przez przypadek.
Zaskrzela.
Zaskrzelo.
No, zaskrzela.
Chociaż nie, on jest w buzi też ma to. Nie, nie, nie ma tego.
Nie ma, no haczyk masz tu, no.
Haczyk ma tu, no. Ile ma?
pięćdziesiąt, tak jak mówiłem, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć. Prawie sześć dych.
Wstawaj, Dominik, branie.
Straszy cię, po co mnie budzisz? Kurde, miałem taki fajny sen, że mi sandacze brały, kurde, a tu nic. O, ale brały, naprawdę mi brały. Mogłabyś nie plątać, koleżanko?
Daj podbierak. Kolego.
Mnie budzisz, żeby do ryby, a mi nie biorą, a tylko ci biorą. Mi się zaczyna to już nie podobać. Ja dzisiaj pierwszy raz mam, co ryby nie złapałem. Trzymaj, koleżanko.
Taka ryba.
Koleżanka, szklanka.
Przepraszam.
Ej, nie rozwalaj tutaj. Nie bij rekina tym kijem. Pokaż tego olbrzyma. No, taki duży jak ten liść.
Na te czerwone robaczki, co wczoraj zbierałem. A, widzisz, jak mu wychodzi z buzi? Jest nareszcie pierwsza ryba. Jaki on jest szczęśliwy.
Pokaż nam ten twój połów.
Ze szczęścia zaniosę Rydzykowi kopertę. Zaś Głodomor idzie pierwszy robić grilla. Ha, ha, ha. <laughs> Grilla?
No, mówiłem ci, że mam mało, to, to co mam zrobić?
Nic nie zrób, no. Drzewa nazbieraj. Jak tak będziesz robić, to będziemy szprotki na Wigilię jeść. Nie możesz urywać tych ryb. Nie mogę tu przyjść, nie mogę. Coś ty to zrobiła? Czemu wypuściłaś tą rybę? Pytam się. Czemu wypuściłaś tą rybę?
A gdzie jesteś, wędkarzu?
A gdzie jestem?
Gdzie byłeś?
No robię grilla.
Przy wędkach się siedzi, tak?
Mamy sprawę z rekinkiem. Przyjedź nam grilla rozpalić, bo nam się nie chce nic tu palić. <laughs> No, głodni, na pewno będziemy głodni. Dał wskazówki i grillek już się nam pali. No, Ładzia, Madzia, ładny, ładny.
Ach, dzięki, dzięki, dzięki.
Brawo, brawo. Prezentujemy teraz, na co łowimy. Aha, widzicie, tu jest stary robak, żeby nie było, że kłamiemy. Pyk go do wody.
Pokaż to trochę.
I tak. I tak, i go pół ucinam. Tak, i pół do zanęty, żeby było. Tutaj mamy tak zanętę, białe i pineczkę. Zanęta jest z glinką, z konopiami i z rzepikiem. Ten mięsiarz karmi. I nam chce ryby odebrać wszystkie. I to rzuca kulę jak jabłka takie duże.
Ej, wy same ryby za dupę łapiecie, to się nie liczy. Wy nie umiecie ryb złapać.
Za dupę nie.
Normalnie. Tylko za płetwy gdzieś, za dupę.
Ona nie za dupę, tylko za ogon się złapała. No. Gdzieś tylko złapała. Tak się ryb nie łapie.
A to by było fajne, jakby Domin wyrąbał do wody.
<laughs> Bardzo śmieszne. <laughs>
Podbierak by mu podali, nie? <laughs>
Ukradł gnojeczkę, już, już, już widzisz, że na białe nic nie wierzę.
No, zaraz puścisz dalej, czy w ogóle na tą gnojeczkę coś będzie brało.
Ha, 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 ha.
Zobaczymy.
Zwijamy się, a teraz idziemy jeszcze zobaczyć na jeziorko.
Nad wodę.
No dopiero, dopiero.
Zobaczcie, ile ryb.
Wcale tu nie siedzimy cały dzień.
<laughs>
<laughs> Tu nie siedzimy dwanaście godzin, wcale nie. pięć minut temu zaczęliśmy łowić i zobaczcie, jaki ładny wynik. <laughs> Rybki oczywiście mają dzisiaj bonus od nas. Czyli wracają do wody razem z rekinkiem. <laughs> Arek, nie chcesz wpaść? Nie chcesz wpaść do wody? A tu mam prezent dla ryb. Cały słoiczek dżdżownic dostają w prezencie.
czterdzieści złotych.
czterdzieści, o. Tyle? No. To tyle dostają w prezencie. Proszę. A już kończymy łowienie, więc mają czysty prezent. A jeszcze dostaną prezent, to sobie zapaliśmy, że je zaraz wypuszczamy, tylko je wyciągniemy. A, Madzia, chyba go wypunktowaliśmy, a tak mu szło dobrze. Tak mu dobrze szło.
Chyba nie my, tylko ja.
No ty, ty.
Przypominam.
Ładne, nie? A, na tą godzinkę łowienia, nie, rekinek? Mamy.
Tak oto Dominik udaje, że wypuszcza ryby do wody, a w rzeczywistości tam jest sadzyk na dole i potem to jak wyłączy kamerę, to wszystko wyciągnie.
Tak, zrobiłem. Rekinek będzie ładny. No teraz wszystkie już trzeba wrzucić do wody.
No mam, mruga coś tam. One nie chcą iść, one z powrotem chcą iść do ciebie. Bo one są tak zszokowane, że ty je wypuściłeś.
Mamy święta.
<laughs>
Na tle tak pięknego krajobrazu składam wam życzenia z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia oraz Nowego Roku. Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia i każdemu z osobna takich wielkich ryb. Oczywiście sobie tych wielkich też życzę.
A ja wam życzę zdrowych, pogodnych, cieplutkich świąt. Ho, ho, ho!